Cześć! Z tej strony Paweł Zieliński, inżynier w nieruchomościach. Pokażę Wam teraz, jak można podzielić mieszkanie, które ma około sześćdziesiąt metrów, na dwie funkcjonalne kawalerki. Zapraszam, tutaj pierwsza z nich. Jesteśmy teraz w części, gdzie będzie salon wraz z aneksem kuchennym. Tutaj teraz, zobaczcie, gdzie teraz stoi ten piec. W jego miejscu będzie aneks kuchenny. Tu dalej będzie część dzienna. Teraz stoję w starych drewnianych drzwiach. Te drzwi są do demontażu, będą mniejsze. I za mną widzicie teraz ściankę działową. Ta ścianka wydziela łazienkę od, od reszty pomieszczenia. Za nią widać drugie mieszkanie, ale o tym opowiem Wam z drugiej strony. Wtedy będzie lepiej to wszystko widać. Teraz jesteśmy w drugiej kawalerce, która powstanie w kolejnym pomieszczeniu. Przedtem byliśmy w łazience, teraz na plecach łazienki znajduje się aneks kuchenny, w tym miejscu, gdzie ja teraz stoję. Dalej jest część dzienna. Pokażę Wam, w drugim pomieszczeniu znajduje się łazienka, w miejscu, gdzie kiedyś stał piec. Tutaj ona będzie się znajdowała pod ścianą wraz z sedesem. Natomiast tutaj, gdzie teraz stoję, będzie małe pomieszczenie na łóżko oraz na szafę. W taki sposób można podzielić mieszkanie około sześćdziesięciu metrów, aby uzyskać dwie samodzielne funkcjonalne kawalerki. Pozdrawiam, Paweł Zieliński, Inżynier w Nieruchomościach.